Y, witam, ze mną jest Artur Przybysz. Dzień dobry, d- dobry wieczór już właściwie.
A to dobry wieczór? Nie no, dzień dobry, no good afternoon, no. No wczesna pora, no, no to pierwsza dwadzieścia, także, także no prawie ranek, tak, no nie wiem, no co mam wam powiedzieć, no dzień dobry, niech będzie już, no bo to prawie dzień mamy.
Dobrze. Jak oceniasz dzisiejszą galę K S W dwadzieścia trzy?
Hmm, ale pytasz o mm, walki, oprawę, czy, czy o wszystko, no słuchaj, walki.
O wszystko.
Yy, tak naprawdę to nie widziałem, nie widziałem jedynie walki Aslanbeka Sajdowa, to ciężko mi się o niej powie-, wypowiedzieć. Mm, walka Piskosz, yy, Simon, fajna walka, fajna, szkoda, szkoda, że, że, że Mateusz przegrał, jednak yy, znam Juhasa, wiem, że wróci mocniejszy. Jeszcze da nie jedną dobrą walkę. Mm, Gamrot, Zawadzki, no od początku stawiałem na Gamera i się nie zawiodłem. Jak się okazuje i, i było widać, Ankos Zapasy, Poznań górą. Marta Chojnowska, Karolina Ko-, Kowalkiewicz. Powiem szczerze, że dla tam jednego z portali M M A obstawiałem, że, że wygra Marta, że wypunktuje Karolinę w stójce. Jak się okazało, nic nie zrobiła. Karolina szybko, ładnie, efektownie ją poddała. Gratulacje dla Karoliny. Mam niedosyt. Myślałem, że ta walka dłużej potrwa i myślałem, że dostarczy więcej emocji, choć no, no nie twierdzę, że ich brakowało. E, Aslambek, no z, z Lagmanem, no mówię, no nie oglądałem jej, widziałem pierwszą rundę, to powiem szczerze, że fajnie, że Ben Lagman udowodnił tym wszystkim, co hejtowali i u was, i na innych portalach M M A, i u nas na Facebooku K S W, że aha, jest od Piliafasa, to przyjeżdża Ogórek. No myślę, że pokazał chyba, że, że jednak ogórkiem nie jest i teraz, jeżeli mają chociaż trochę odwagi cywilnej, ci wszyscy hejterzy, ta banda leszczy, niech wezmą, napiszą, że przepraszają, mylili się. Nie napiszą tego, bo są imbecylami po prostu. I nie będę już się rozwijał na ten temat, bo mogę zaraz być hardkorowy bardziej od Marcina Różalskiego w tym temacie. Także, także jak mają trochę odwagi cywilnej, niech przyznają się do tego. Michał Materla, Kendall Grove. Czapki z głów przed Michałem. Szacunek, bo no, kondycji chyba brakowało, no znaczy brakowało, chyba raczej na pewno brakowało tlenu, ale charakter, serce drugi raz już pokazał i myślę, że drugi raz zrobił walkę roku w Polsce. Walkę, która przejdzie tam do kanonów M M A polskiego. Powiem, powiem wprost. Myślałem, że wygra Kendall. Myślałem, że wygra Kendall. Nie powiem, że się zawiodłem na Kendallu, bo walka była znakomita. Gratuluję Michałowi.
Bo jeśli ktoś ma się rozczarowywać albo, nie wiem, niecelnie typować w, w, tak, w takich walkach, tak pięknych walkach jak właśnie pojedynek o pas, to, to niech się myli cały czas. Pudzian. No nie, no Mariusz, ja powiedziałem, Mariusz jak się znajdzie na plecach, to przegra. Znalazł się na plecach, przegrał, szkoda. Drugi raz w Gdańsku yy, przegrał, no to, to, to może chyba Trójmiasto mu nie służy. No Mamed z Menhofem. Za dużo Mamed zapasów robił w Kaliningradzie, yy, żeby, żeby, żeby bić się <laughs> w stójce z, z Menhofem. No co prawda zapasów nie widzieliśmy, ale szybko wszedł w nogi. Nie chciał jednak yy, bawić się, bawić się w bijatykę z, z naprawdę utytułowanym Melvinem. Przewrócił, przewrócił, złapał, co miał złapać, zacisnął, poddał. Cały Mamed. Jeden, jeden błąd przeciwnika, szyb, szybka akcja z jego strony i wygrywa.
Mhm. Y, Czy jesteś zadowolony z y, frekwencji na tej gali?
No słuchaj, no z frekwencji, no jak można nie być zadowolonym z frekwencji, gdzie hala jest pełna, prawda? No słuchaj, przychodzi komplet, ludzie się y, jarają jak żydobierkami tym, że, że jest, wiesz, w ogóle emocja. No stary, ja się też jarałem. Naprawdę, to, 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 to wiesz. Kurczę, cała hala, ludzie, w, w ogóle no to chyba tam Martin czy Maciek Kawulski w którymś z wywiadów kiedyś po jakiejś gali w Ergo Arenie powiedzieli, że publiczność w Gdańsku to jest jedna z najlepszych publiczności K S W, bo ci ludzie tutaj chyba rozumieją ten sport najlepiej, dopingują tych zawodników w czasie walk, no i dzisiaj byliśmy świadkami tego, że, że jednak chyba udowodnili to, że kibicują najlepiej. We wrześniu gala w Łodzi, teraz niech Łódź się wykaże. No co, no pełna hala, to wiesz, no nie ma, nie ma co narzekać.
Mhm. Y, Coraz częściej pojawiasz się w mediach, żeby po- opowiedzieć o swoim projekcie Transformacja, więc może opowiedz teraz nam o tym.
Znaczy projekt Transformacja to tam dwudziestego sierpnia. dwudziestego sierpnia się rozpoczął. Zaczął się dużo wcześniej, w sensie faza tworzenia to zaczęła się na obozie K S W w Olsztynie w zeszłym roku. No co, no, no spotkałem się z Piotrem Jeleniewskim. Piotrek wszedł mi troszeczkę na ambicje. No ja mu powiedziałem, no spoko, okej, no. Jak to się mówi, siusiaku, ty mi tak na ambicje wszedłeś, to ja ci udowodnię, nie? No i, no i co, zaczęliśmy współpracować i no nie wiem, no co, dwudziestego będzie, dwudziestego mamy czerwca, dwudziestego czerwca będzie Dziesiąty miesiąc. No i to siedemdziesiąt sześć kilo zrobiłem, zgubiłem, nie? No, to, to, wiesz, no, no ludzie mnie podobno na ulicy nie poznają, albo, albo już taki bezczelny jestem, że po prostu nie chcą mnie poznawać. <laughs> Nie wiem, nie pytałem. E, projekt się rozwija. W tej chwili, e, bo powstała również grupa, w tej chwili nie trenujemy, jednak będziemy trenować e, od trzeciego sierpnia z powrotem, z wielkim boom wracamy. E, będziemy, będziemy trenować w grupie, w klubie Everybody e, w Warszawie. Trenerem będzie znany e, między innymi z tego, że jest redaktorem naczelnym kulturysta Jarosław Gdak, bo on będzie prowadzić treningi, będzie pomagać ludziom, każdy, każdy, kto jest zainteresowany, może do grupy dołączyć, a ja, no ja idę swoim cyklem tam, ja, ja w grupę nigdy tam nie wnikałem, bo czy to Tomek Lipiński, który wcześniej prowadził transformację grupową, czy też Jarek Gdak, wiem, że to są yy, fantastyczni trenerzy i dawali sobie doskonale radę, a ja no jakbym śmiał coś im doradzać, gdzie, gdzie, gdzie ich wiedza jest dużo bogatsza od mojej. Trenuję, trenuję. Zobaczymy. Zobaczymy, czy, czy, czy ból kolana, którego kilka lat temu nie zoperowałem, nie przeszkodzi mi w tym, żeby wystartować w te, tak długo oczekiwanej tej Almie, bo chcę, chcę w tym roku jeszcze Almę zrobić. A po, po Almie, no nie wiem, no, no co, no nie wiem, może... No, stary, no.
Zawodowa kariera i U F C.
Nie, no, no, słuchaj. Nie, no, nie róbmy... Nie róbmy sobie jaj, prawda, bo to za, zawodowa kariera to raczej ciężko powiedziane, chyba co, chyba że wiesz, mógłbym, nie wiem, jedną walkę zawodową stoczyć z Najmanem. To jedna walka zawodowa, słuchaj, Najmanem, no skoro, skoro Marcin bierze sobie, wiesz, y, jakiś mistrzów świata federacji X Y Z z Muay Thai, bo tych federacji to jest, myślę, że tyle, co, y, co, co ludzi na tym, na sektorze vipowskim, na galach K S W, no to wiesz, tych federacji jest milion dwieście, prawda? No wiesz, ja, ja mogę, ja mogę założyć federację i też się okrzyknę mistrzem świata, nie? No ale to nie o to chodzi. No, no jedną walkę zawodową, no stary, nie wiem, mogę zrobić. Jedną walkę zawodową, jeśli amatorsko mi dobrze pójdzie. O, także, także wiecie, no nie, N G Promotion się obrazi, że tam, że, że oni mi takie walki nie zrobią. No tym bardziej, że, że muszę być lojalny wobec K S W, a więc nie mogę się na innej gali bić niż K S W, prawda? Nie no, ale to może właśnie, przecież kurczę. Dobrze mówię, Martin? No. Mo, ja mogę walkę z Marcinem Najmanem zrobić na amatorskim pucharze K S W. Tam do trzech walk zawodowych w M M A ludzie mogą startować. O! Z, z Marcinem Najmanem, Martin, z Marcinem Najmanem na pucharze K S W bym chciał wystartować. Yy, poczekajcie, bo mi już telefon dzwoni, może to... A no, Marcin dzwoni.
Marcin już dzwoni. Powiedz tak, przyjmuję.
Marcin, oddzwonię, ten, za chwilę wychodzę przed halę. Michał, Michał, Michał. Nie, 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 Michał.
Ja też już też idę, sekunda, poczekajcie, no właśnie, e, tak, amatorski puchar K S W w październiku do trzech walk zawodowych, w sensie, no więc czemu nie, no kurde, słuchajcie, tylko, tylko tam będzie bez gaży, no, no to, to wiesz. Ready to fight? Yes? Ja, ja gotowy, patrz. No, sobie plecy same się nie zrobią, nie? Pod media trening. No.
Okej, okej, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest chwila dla ciebie.
Tak, chciałbym podziękować y, przede wszystkim y, firmie, o, patrzcie, Pitbull i Filipowi Flaczyńskiemu oraz Maćkowi Glabusowi, Piotrkowi Jeleniewskiemu oraz Markowi Ciołkowi z Iron Horse'a. I co mogę powiedzieć wam? Słuchajcie, już niebawem na polski rynek wejdzie fajny e, niemiecki produkt. Jeśli się mogę pochwalić, e, twarzą tego produktu będę ja. Także szukajcie Body Secret Complex. E, jest to, jest to preparat między innymi na odchudzanie, preparat, który od jakichś pięciu miesięcy biorę, także śledźcie, szukajcie, wpadajcie na mojego Facebooka, czyli Facebook ukośnik Przybysz tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć, tam, tam będzie więcej info. Słuchajcie, zawsze lubiłem, będę lubiał y, boxing news kropka p l, także polecam, wpadajcie na portal, pozdrawiam redaktora naczelnego Łukasza, elo.